Od zarania dziejów ludzie wierzyli, że świat nie kończy się na tym, co widzialne. Że istnieją siły, które mogą przynieść chorobę, nieszczęście, a nawet śmierć i że trzeba się przed nimi chronić. Tak narodziły się rytuały ochronne, tajemne praktyki przekazywane z pokolenia na pokolenie, które przetrwały całe wieki. Wystarczyło zawiesić amulet nad drzwiami, spalić odpowiednie zioła albo wypowiedzieć słowa, które miały moc odganiania zła. Dziś wiele z tych obrzędów może wydawać się dziwne czy egzotyczne, ale przez setki lat były fundamentem życia społeczności na całym świecie. W tym filmie zabiorę Cię w podróż przez różne kultury i tradycje, by odkryć, jak ludzie bronili się przed złymi mocami i co kryje się w symbolach, które do dziś spotykamy na ulicach, w świątyniach i domach. Poznasz historie pełne tajemnicy, magii i wiary, które wciąż żyją, choć zmienił się cały świat. W wielu kulturach od wieków wierzono, że jedno spojrzenie może sprowadzić nieszczęście. Złe oko, bo tak je nazywano, miało być skutkiem zazdrości lub złych intencji. Ludzie byli przekonani, że wystarczy krótki kontakt wzrokowy, by dziecko zachorowało, plony uschły, a dom pogrążył się w pechu. By się bronić, zaczęto tworzyć talizmany. Najbardziej znanym jest nazar, niebieskie szklane oko, które można spotkać niemal wszędzie w Turcji, ale także w Grecji czy na Bliskim Wschodzie. Wieszane w domach, przyczepiane do samochodów czy noszone jako biżuteria, miało odbijać złe spojrzenia i chronić właściciela. Innym potężnym symbolem była hamsa, dłoń z wyrysowanym okiem w środku, popularna w krajach arabskich i wśród Żydów sefardyjskich. Uważano, że daje bezpieczeństwo, zdrowie i pomyślność. Choć różnią się wyglądem, oba talizmany łączy jedno. Przekonanie, że niewidzialne zagrożenie można zatrzymać prostym znakiem, który towarzyszy człowiekowi każdego dnia. W Japonii magia i religia od wieków splatają się w codziennym życiu. Jednym z najbardziej niezwykłych przykładów są omamori, niewielkie sakiewki z materiału, które można kupić w buddyjskich świątyniach i chramach Shinto. Każda z nich zawiera w środku kartkę z modlitwą lub błogosławieństwem, zamkniętą tak, by nigdy jej nie otwierać. To właśnie ta tajemnica nadaje im moc. Mówi się, że otwierając omamori, pozbawia się go ochrony. Sakiewki te mają różne przeznaczenia. Jedne chronią przed chorobami, inne przed nieszczęściem na drodze, a jeszcze inne przynoszą szczęście w nauce czy miłości. Japończycy traktują je niezwykle poważnie. Omamori często przypinane są do toreb, kluczy albo noszone przy telefonie. Co ciekawe, nawet dziś, w nowoczesnym Tokio pełnym neonów, ludzie nadal zwracają się ku tej tradycji, wierząc, że kawałek materiału z modlitwą może być tarczą przeciw złu.
To dowód na to, że wiara w ochronę towarzyszy nam niezależnie od epoki. W górach Tybetu i Nepalu trudno nie zauważyć kolorowych flag powiewających na wietrze. To lungta, tradycyjne flagi modlitewne, które od setek lat rozwiesza się na dachach, mostach i szczytach gór. Każdy kolor symbolizuje inny żywioł: niebieski niebo, biały powietrze, czerwony ogień, zielony wodę, a żółty ziemię. Na flagach wypisane są mantry i modlitwy, a wiatr, który przez nie przechodzi, ma rozprzestrzeniać błogosławieństwo na cały świat. Co ważne, flagi nie są amuletami chroniącymi jedną osobę. Ich moc ma obejmować wszystkich, niezależnie od wiary czy narodowości. Kiedy barwy blakną od słońca i deszczu, mówi się, że modlitwy zostały przekazane. Dlatego co jakiś czas zawiesza się nowe flagi, aby cykl trwał dalej. To piękny przykład rytuału, który łączy duchowość z naturą. Człowiek powierza swoje prośby wiatrowi, wierząc, że siły świata same zadbają o ochronę i harmonię. W Tajlandii i części Kambodży istnieje niezwykła tradycja, w której ochrona przed złymi mocami dosłownie zapisuje się na ciele. To sak yant, rytualne tatuaże wykonywane przez mnichów lub mistrzów magii. Wzory składają się z geometrycznych figur, wizerunków zwierząt i starożytnych mantr zapisanych w języku khmerskim. Każdy symbol ma inne znaczenie. Jedne chronią przed wypadkami, inne zapewniają siłę w walce, jeszcze inne przynoszą szczęście i powodzenie w życiu. Sam proces tatuowania to nie tylko sztuka, ale i rytuał. Często towarzyszą mu modlitwy, kadzidła i błogosławieństwa. Sak Yant stały się znane na całym świecie, gdy zaczęli je nosić znani aktorzy czy wojownicy sztuk walki, ale dla mieszkańców Tajlandii to coś o wiele głębszego niż ozdoba. Wierzą, że dopóki przestrzegają zasad duchowych nadanych przez mnicha, tatuaż jest ich tarczą, która odpycha złe duchy i chroni przed niebezpieczeństwami. To duchowa zbroja, wpisana w ciało na całe życie. W Afryce Zachodniej, zwłaszcza w Senegalu, Mali czy Gwinei, niezwykle popularne są gri-gri, małe woreczki wypełnione tajemniczą zawartością. W środku mogą znajdować się fragmenty świętych tekstów, zioła, kawałki metalu, kości, a czasem nawet ziemia z określonego miejsca. Całość zszywa i błogosławi marabut, mistrz duchowy lub uzdrowiciel. Gri-gri nosi się na szyi, przy pasie, a czasem ukrywa w domu czy w samochodzie. Każdy amulet ma inne przeznaczenie. Jedne chronią przed chorobami, inne przed złymi duchami, a jeszcze inne mają przynosić miłość lub bogactwo.
Co ciekawe, niektóre społeczności wierzą, że grigri mogą też służyć do rzucania uroków, więc ich moc bywa podwójna. Może chronić, ale i atakować. Dla wielu mieszkańców Afryki to nie tylko tradycja, ale realna ochrona w codziennym życiu. Choć z perspektywy Zachodu może to wyglądać jak folklor, dla lokalnych społeczności grigri są wciąż żywą i niezwykle poważną praktyką duchową. Choć dziś Europa kojarzy się głównie z chrześcijańską tradycją, jeszcze kilka stuleci temu codzienne życie pełne było magicznych praktyk ochronnych. Na wsiach wierzono, że zło można odpędzić za pomocą prostych znaków i rytuałów. Popularnym zwyczajem było rysowanie krzyża kredą nad drzwiami, szczególnie w noc świętojańską czy w czasie burz. W wielu regionach wieszano nad wejściem wianki z czosnku, dziurawca czy bylicy, roślin, które miały odganiać złe duchy i czarownice. Znane były też zaklęcia szeptane przy chorych dzieciach czy bydle, które łączyły elementy modlitwy i dawnej magii. Część z tych praktyk przeniknęła do chrześcijańskich obrzędów, tworząc unikalne połączenie wiary i ludowych wierzeń. Nawet dziś w niektórych miejscach Europy można spotkać ślady dawnych ochronnych rytuałów, od krzyży wyrytych na belkach starych domów po zwyczaj palenia ziół w czasie świąt. To pokazuje, że potrzeba zabezpieczenia się przed złym była uniwersalna, niezależnie od epoki i religii. Można by pomyśleć, że w erze nauki i technologii nie ma już miejsca na talizmany, zaklęcia czy magiczne praktyki. A jednak wciąż nosimy amulety, zawieszamy symbole szczęścia w samochodach, a w trudnych chwilach szukamy czegoś, co da nam poczucie bezpieczeństwa. Psychologowie wyjaśniają to prostym faktem. Ludzie potrzebują kontroli nad światem, który często wydaje się nieprzewidywalny. Rytuały ochronne, niezależnie czy to nazar z Turcji, japońskie omamori czy krzyż nad drzwiami, działają jak kotwica dla naszego umysłu. Dają wiarę, że nie jesteśmy bezbronni wobec losu. Co więcej, mają też wymiar społeczny. Uczestnicząc w rytuałach, czujemy więź z innymi i kontynuujemy tradycję, która łączy pokolenia. To właśnie dlatego te praktyki przetrwały tysiące lat i wciąż są obecne w nowoczesnym świecie. Może więc magia i nauka nie stoją tak daleko od siebie? Być może rytuały ochronne nie tylko bronią przed złym losem, ale też przypominają nam, że w każdej kulturze człowiek zawsze szukał nadziei i wsparcia w czymś większym niż on sam. Rytuały ochronne to coś więcej niż tylko folklor czy przesąd. To odbicie najgłębszych ludzkich pragnień, by czuć się bezpiecznym, mieć wpływ na własny los i wierzyć, że nad nami czuwa niewidzialna siła.
Od kolorowych flag powiewających na himalajskich szczytach, przez sakiewki z modlitwami w japońskich chramach, aż po tatuaże Sak Yant wyryte na skórze, każdy z tych zwyczajów pokazuje, jak różnorodnie ludzie na całym świecie starali się ochronić przed złymi mocami. I choć dziś patrzymy na nie z perspektywy współczesności, jedno jest pewne. Magia ochronna wciąż jest wśród nas, w talizmanach, symbolach i drobnych gestach, które dodają odwagi. A ty? Wierzysz w moc takich rytuałów? A może masz swój własny talizman, bez którego nie ruszasz się z domu? Podziel się tym w komentarzu i dołącz do naszej podróży przez sekrety świata. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału, by nie przegapić kolejnych niezwykłych historii.